Wydałabyś mnie? Bo tata by tego nie zrobił. Nawet tak nie żartuj. Jesteś zdenerwowana. Co się stało? Martwię się o Beatrice. Wybiegła stąd jak oparzona. Zostawiła Edwardita mówiąc. Proszę o nic mnie nie pytać. Wiem co robię. Otworzę. Właśnie o Tobie rozmawialiśmy. Przyszłam po dziecko Przyszła twoja mama Już cię nie ukradnę Gratuluję, masz cudowne dziecko Co robisz z moim synem? Chcesz mi go ukraść, tak jak skradłaś miłość mojego męża? Widziałeś ją? Co powiedziała? Wybaczyła ci? Całowaliście się. Spokojnie. Powiedz mi, co się stało? Przekonałeś się? Już nie chcę się mścić? Za wiele pytań naraz. Na które odpowiedzieć najpierw? Racja, jestem taka podniecona. Gdzie się widzieliście? W szkole dla niewidomych. Była z Rafaelem. Tak Mają romans, choć temu zaprzeczają Zwłaszcza ona nie umie tego ukryć Mówiłaś, że Mariciu jest dziewczyną Daniela Bo Daniel nie mógł się zdecydować, ale w końcu wybrał Rosio To dlatego Mariciu szuka pocieszenia w ramionach ślepca Najważniejsze, że ją widziałem Chciałem z nią porozmawiać, ale zemdlała nie rozmawialiście więc? Nie. Rzeczywiście nie wygląda najlepiej. Jest blada. Spróbuję się dowiedzieć, co jej dolega. Gdybym nie zdołał, to liczę na Ciebie. Dobrze? Nie zawiodę Cię. Możesz mi zaufać. O... Oszalałaś? Jak możesz nie, mówić coś takiego? Że... Bo to prawda. Nie kryłaś się z tym, od kiedy wróciłaś z Europy. Znasz nas. Nie pozwolilibyśmy, by zniszczyła czyjeś małżeństwo. Oczywiście. Elsa jest przyzwoitą kobietą. Z zasadami. Mylisz się. Edwarda i mnie łączy tylko przyjaźń. Twoi rodzice mogą mówić, co chcą. Niech sobie wierzą w twoje kłamstwa, ale mnie nie oszukasz. Byłaś dziewczyną Eduarda. Tak, ale kiedyś. Wybrałaś Nelsona, lecz go straciłaś. Teraz Eduardo jest moim mężem i nie chcę, żebyś nas rozdzieliła. Zostaw nas w spokoju. Co zrobić, żebyś zrozumiała, iż jesteś w błędzie? Jeśli coś zagraża waszemu małżeństwu, to twoja zazdrość. Uspokój się, a zrozumiesz, że się mylisz. Nie, nie mylę się. I nie uspokoję się, wiedząc, że Elsa chce mi odebrać męża. Niech wraca do Europy i zostawi nas w spokoju. Przestraszysz Edwardita. To mój syn i nie waż się go dotykać. Beatriz zupełnie oszalała. Nie wiem, co powiedzieć. Nie ma innego wytłumaczenia. Oszalała z zazdrości. Kiedy wróci twój ojciec, pojedziemy do szpitala. Jestem gotowa. Pojedźmy tam jak najszybciej. I co? Jedziemy do szpitala? Wybierasz się z nami? Martwię się o Mariciuj. Kiedy wuj wróci? Jest w drodze. Spóźnijmy się. To ja też jadę z wami. Jedziemy do szpitala, a nie na mecz Dziękuję wam, ale wystarczy, że Patricio i ja zawieziemy tam córkę Będziemy was informować Racja, nie ma potrzeby, żeby wszyscy jechali Sprawdzą tylko, dlaczego mnie boli głowa Od tego się nie umiera a może myślicie, że umrę? Może ciebie nie mogę oszukiwać. Całą duszą jestem przy niej. Muszę wiedzieć, co jej dolega. Sprawdź, żebym wszystkiego się dowiedział. Proszę cię do raju Miłuj on z Bogiem i wracaj Nie zawiedź tych, którzy cię kochają No me la quien panie. i mnie i panią Ahora que por favor Wszyscy potrzebujemy jej towarzystwa i uśmiechu. Nie pozbawiaj nas jej uśmiechu i zaraźliwej radości. Jeśli ją zabierzesz, moje życie straci sens. Edwardo, pomóż mi. Chętnie, jeśli tylko zdołam. O co chodzi? Mariciuj ma przejść badania, ale nie wiem, w którym szpitalu. Możesz się dowiedzieć? Niczego nie obiecuję. Pan Patricio odizolował Mariciuj od wszystkich Twoich przyjaciół. Nie mamy do niej dostępu. O co mu chodzi? Dlaczego to robi? Nie przywrócę jej wzroku, jeśli on się temu sprzeciwia. Nigdy się na to nie zgodzi. Nie rozumiem dlaczego. To niesprawiedliwe. Nie, ale cóż, jest uparty i nie pozwoli ci się zbliżyć do Mariciuj. Martwi się jej omdleniem i napadami depresji. Nie wiedziałem o tym. Oby to nie było to, czego się obawiam. Powiedz, o co chodzi? Czego się obawiasz? Wolę nie wywoływać wilka z lasu. To naprawdę coś bardzo złego. Boże, nie zabieraj mnie, pozwól mi żyć. E, Musicie tu państwo zaczekać. To nasza córka. Chcemy być przy niej. Nie martwcie się. Wszystko będzie dobrze. Nie możecie iść dalej. Badania nie potrwają długo i prędko wrócę do domu. Nie denerwuj się. Może niepotrzebnie się martwisz. Obyś miał rację. Niczego nie możemy być pewni bez wyników badań, ale i one bywają mylące. Pójdę już. Porozmawiam z Aną Kulią albo z Kandelarią. Może wiedzą, do którego szpitala ją zabraną. Nie musisz. Wiem, gdzie jest Mariciuś. Blisko, w szpitalu centralnym. Koniec? Prawie. Czyli jeszcze nie. Ukłujemy cię, żeby pobrać próbkę krwi. W co mnie ukłujecie? W ramię. Nie będzie boleć. Siostra ma duże do...